Zrywamy parkiet. Co, Krzysiu, nie ma mini ładowarki. Ręcznie trzeba. Nie może być czegoś takiego, że praktykant jest tylko na papierze. To Krzysiek się śmiał właśnie, że do okna życia już się nie zmieszczą, więc zwrócić się ich nie da. <laughs> Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Zrywamy parkiet. Czyli na wsi oznacza to tylko jedno, czyli wywozimy obornik. Obornik z wiaty. Wiata ta jest na prawie 100 sztuk, jeśli chodzi o dobrostan, więc mniej więcej kubaturę możecie sobie wyobrazić. Wyrzucamy tu średnio raz na 3 tygodnie. Ścielimy codziennie, co drugi dzień w zależności od konieczności, a wywalamy raz na 3 tygodnie. No i zapraszam, dzisiaj sporo będzie prac ręcznych, bo nie działa nasza mini ładowarka, więc zobaczcie, jak sobie z tym poradziliśmy. Co, Krzysiu, nie ma mini ładowarki. Ręcznie trzeba. No jak widać, praktykanci u nas, zobaczcie, czasem na sprzęcie, a czasem o, ręcznie trzeba, no ale to tak jest, no. Dobra, ja idę odrzucać tu od poidła. Chociaż nie, teraz przy poidle tu pójdziemy najpierw od ścian. Tu pod to wiatą mamy sztuki, które odpoczywają sobie po porodzie. Plus mamy tutaj też jałowice. Boże, jakie przygniecione. Plus mamy tutaj też jałowice, które czekają na poród, czyli są wysokocielne. Takie sprzątanie trwa średnio dwie godziny. Po 2 godzinach będzie wszystko zrobione. Tu od ścian zazwyczaj, zresztą mogliście to widzieć na naszym YouTubie, na naszych filmikach zazwyczaj tu odrzucamy ładowarką mini, ale poszło coś w napędzie. Nie jesteśmy w stanie tego na razie sami ogarnąć, zawołaliśmy serwis. No i musimy działać pomału sami. Dzisiaj pracuję z dwoma praktykantami, więc mamy...
Nie, nie, u nas... Znaczy wiecie co? Ja wam powiem, że rozliczamy się z nimi poprawnie, tak jak trzeba, ale nie może być czegoś takiego, że praktykant jest tylko na papierze. I ja się często spotykałam z takimi zapytaniami, czy mogę przyjść do was na praktyki, ale ja będę te praktyki odbywał u siebie w domu. Nie. Nie ma takiej możliwości. Dlaczego? Bo jeśli w czasie praktyk, znaczy nie, inaczej, jeśli w czasie, w którym powinieneś przebywać u mnie na praktykach, tobie w domu coś się stanie, to ja za ten wypadek odpowiadam. Mało tego, jeśli ty w czasie tych praktyk, nie daj Bóg, popełnisz jakieś przestępstwo, no to ja też za to odpowiadam, bo ty w tym czasie na przykład masz już podpisaną listę, że powinieneś być na praktykach, ja będę robiła za czyjeś alibi. No czegoś takiego nie może być. Jeśli praktykant ma być u mnie, to ma być u mnie i nie ma takiej możliwości, że będzie gdzieś indziej. Zwłaszcza, że słuchajcie, zwrotu składek już dawno nie ma. I uzyskanie na koniec tej płatności za praktykanta, za to, że go 3 lata uczyliśmy, ja tych pieniędzy nigdy nie widziałam, to jest praktycznie też nie do wzięcia. Więc jedyne tylko co, no to ten wkład pracy, który oni wkładają przez te 3 lata w nasze gospodarstwo. A tak, jako takich zysków z tego, że rzeczywiście ma się tego praktykanta, jak były kiedyś benefity, że zwracali składki zdrowotną, składkę rentowną, więc jak był zwrot składek, to było ok. No bo wiecie, nie inwestowało się w tego praktykanta, a teraz za praktykanta praktycznie trzeba zapłacić jak za pracownika, ZUS-y, wszystko. No i na koniec też tej refundacji już nie ma, bo zazwyczaj we wrześniu dowiadujemy się, że po prostu pieniędzy nie starczy. Nie wiem, na co im starcza i jak dużo jest tych pieniędzy. Ja co roku słyszę, że po prostu środków nie ma. Więc nie dziwię się, że po pierwsze, u nas w okolicy kiedyś było chyba 6 osób, które przyjmowało praktykantów. Teraz jest tych osób 3. No i co tu dużo mówić, kiedyś to były całe klasy rolnicze, a teraz jest tak, że w pobliskiej szkole, skąd są nasi praktykanci, jest tak, że tych praktykantów jest, znaczy tych uczniów jest raptem chyba 6, więc klasa jest złożona z kilku zawodów i nie ma tak, że jest cała klasa rolnicza. Poza tym są szkoły rolnicze, które zapewniają praktyki u siebie. Szczerze mówiąc, to jestem ciekawa, jak to wygląda, w sensie, no bo taka szkoła chyba, że ma bydło i w ogóle, no bo bez bydła, no to bez bydła w ogóle, bez ziemi, to jak zrobić te praktyki? Nie wiem, no ale Mam nadzieję, że uczą się dobrze. Zazwyczaj tak jest, przynajmniej ja miałam tak, że wszyscy praktykanci, którzy byli u mnie, to byli ludzie, którzy są z małych gospodarstw, więc dla nich taki przeskok na tak duże gospodarstwo jest bardzo duży, ale też jest szansą nauczenia się funkcjonowania tak dużego gospodarstwa, by w przyszłości móc rozwinąć swoje do takich albo nawet większych rozmiarów, zależy od potencjału gospodarstwa. I są to ludzie, którzy rzeczywiście chcą zostać na wsi i którzy rzeczywiście chcą na tej wsi pracować. Więc fajnie, że takie szkoły jeszcze branżowe są, które no, tego zawodu rolnika uczą, zwłaszcza że teraz są te kursy rolnicze, czyli możesz zostać rolnikiem, nie mając nic wspólnego z rolnictwem i tak szczerze mówiąc, to chciałabym zobaczyć, jak dużo ci ludzie, którzy mają te kursy rolnicze skończone, jak dużo rzeczywiście wiedzą wiedzy praktycznej na temat rolnictwa, a nie tylko teorii. No fakt faktem miałam kilku takich praktykantów, którzy byli u mnie na praktykach miesięcznych. No ale to przez miesiąc to nieporównywalnie. Ja mam teraz chłopców, którzy u mnie są trzeci rok. I jak sobie przypomnę, jak w pierwszym roku, po pierwszym semestrze pytałam w OHP-ie, czy mogę ich <laughs> zwrócić jakoś, bo bardziej przeszkadzają niż pomagają, to rzeczywiście progres jest olbrzymi, bo tak jak widzicie teraz to wykonują samodzielną pracę. Krzysiu się tylko uśmiecha, jak usłyszał, że chciałam ich zwrócić. <laughs> Co, Krzysiu, było tak, co? <laughs> No ale do...
Jakiś przy złocie robicie!
No, ale tak śmiechem, żartem to Krzysiek się śmiał właśnie, że do okna życia już się nie zmieszczą, więc zwrócić się ich nie da. <laughs> Ale mamy bardzo fajne relacje też z ich rodzicami, którzy też się interesują, co te dzieciaki robią w czasie praktyk i czy rzeczywiście wszystko gra, dbają o to, żeby byli na czas, bo to są ludzie niepełnoletni, więc ktoś ich musi przywieźć, ktoś ich musi zabrać. No powiem Wam, że to musi być duża współpraca między nami, rodzicami, no i oczywiście praktykantami, ale to myślę, że zawsze jest dobrze. Ja już się zastanawiam, co to będzie, jak im się skończą te praktyki. Czy zostaną tak jak inni praktykanci, którzy zostali u nas, czy jakby no, pójdą w swoją drogę. Dwóch z naszych praktykantów prowadzi swoje gospodarstwa, rozwinęło je fajnie, a też mamy dwóch praktykantów, którzy zostali i którzy u nas pracują, a łącznie mieliśmy praktykantów ośmiu. Ośmiu. Ale no nie każdy też skończył szkołę, to też <laughs> trzeba zaznaczyć, że z tych ośmiu nie wszyscy jakby w ogóle skończyli. Nie, że od nas odeszli, tylko nie wszyscy skończyli szkołę. Wiecie, no różnie się w życiu ludziom układa. A teraz co? Pozrywamy parkiet, posprzątamy.
Jak widzicie, pracę wrzął, zostało już nam tutaj tak naprawdę niewiele tej pracy. Efekt końcowy możecie podejrzeć na naszym TikToku. A tutaj proszę Was o subskrypcję, o lajkowanie i komentarze. Możecie pisać w komentarzach, jakie chcielibyście odcinki, co byście chcieli, żebyśmy Wam pokazali, a może macie jakieś pytania konkretne do nas, na które chętnie, czy to w Q&A, czy w formie filmu Wam odpowiemy. Więc do zobaczenia w następnym odcinku i prosimy o subskrypcję i o lajki. Pa!